No cześć, ostatnio bardzo słabo z tym słońcem, a ja wam pokażę, jak u mnie magazyn stoi. I teraz tak. O tak wygląda w tej chwili. I na cele wam zjadę. O, takie są napięcia na poszczególnych celach. Czyli on no stoi równo. A teraz co ja robię, żeby on tak stał równo przy takim małym nasłonecznieniu? O, to są parametry baterii. Dobra. A teraz w ustawieniach i scenariuszach pracy. Co ja tu mam? O, zobaczcie. Ja tu mam ustawione, że moc ładowania cztery tysiące watów, ale w godzinach od pierwszej do piątej rano bateria ma być doładowana do pięćdziesięciu procent. I później po piątej rano, no ona zjedzie, rozładuje się do czterdziestu procent i czeka, no załóżmy tam na słońce, nie? I ona jest cały czas w ruchu, czyli nigdy nie jest rozładowana i załóżmy tam oczekuje na, na słońce ileś tam dni. Ona zawsze jest w pracy, czyli w nocy ja ją wolę podładować tam godzinę, dwie i później rozładować ją nad ranem i ona będzie czekała na słońce. Jak nie dostanie słońca, no to no trudno, nie? Ale jak y, dostanie no słońca, no to się y, doładuje do wyższego parametru i tyle, nie? No także zawsze, żeby bateria była w ruchu, żeby ona nie była rozładowana i czekała i czekała tam ileś dni. Ja wolę tam yy, doładować ją z sieci w nocy, codziennie, jeżeli tam nie ma, załóżmy, słońca, i rozładować ją nad ranem. Tam dwa trzy kilowatogodziny się rozładuje, nie? Dlatego te ogniwa są zawsze pobudzone i to wszystko fajnie chodzi. Takie są moje ustawienia, nie? No bo jak ktoś tam chce przycybulić całkowicie i nie ładuje magazynu w nocy przy takich właśnie długich dniach, gdzie nie ma yy, yy, słońca. No, to coś, coś pojechałem za bardzo. No to później się rozjeżdżają te ogniwa i zaraz, bo ja tu słabo widzę. O, tak jest tu.
I tak jest oto, widzicie? Tak cele stoją. A ile on ma yy, w sumie rozładowań? No, osiemdziesiąt dwa razy się rozładował. Także no widzicie. No dbajcie. No trzymajcie się, hej.